Dzień dobry, witam ze studia Na Szczycie prowadzonego w ramach Krakowskiego Festiwalu Górskiego. Moim pierwszym gościem jest Piotr Pustelnik.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, witam, witam Piotrze. Piotrze, zazwyczaj jak się spotykamy, to rozmawiamy o życiu, o kobietach.
No, nie, nie, o życiu tak.
E, o życiu, tak.
Dobrze.
Ale chcielibyśmy dzisiaj poruszyć, poruszyć taki temat bliski ciału, a mianowicie bielizny termoaktywnej.
O.
Jesteś, jesteś ambasadorem marki Brubeck. Czy mógłbyś powiedzieć, na co należy zwrócić uwagę, aby wybrać właściwą bieliznę termoaktywną?
To temat rzeka oczywiście, bo na ten temat można napisać wiele książek i tematu się nie wyczerpie, ale trzeba zacząć od takiej rzeczy, że bielizna to, mm, ma pełnić funkcję podobną do tej, którą pełni skóra człowieka. Czyli krótko mówiąc, a, musi oddychać, nie uwierać, e, być miła i przyjemna, a nie śmierdzieć, <laughs> przyjemne <clears throat> i tak dalej, i tak dalej.
No to dość istotne jest, znaczy przyjemne, jakby można było spełnić taki warunek.
Czyli krótko mówiąc, najlepsza bielizna jest taka, że jak ją założysz, to potem nie wiesz, że ją założyłeś, że nie czujesz tego, że po prostu tak się wtapia się w tą skórę, pełni wszystkie, wszystkie te funkcje, o których powiedziałem i, i się nic wielkiego dalej z człowiekiem nie dzieje. Ale niestety jest to produkt sztuczny, w związku z tym no, nie będzie pełnił funkcji skóry, bo skóra jest tylko jedna i ona jest zintegrowana z, z, tam, z powięziami, z powłokami, z, z tkankami tłuszczowymi, z mięśniami i tak dalej, więc w związku z tym no jakby, no nie może tej, tej funkcji pełnić. Dlatego to wszystko, co robią producenci, to jest imitowanie funkcji skóry. Ale też <clears throat> no, jeśli się dobiera bieliznę, to też trzeba patrzeć pod kątem ogólnego, e, ogólnego bilansu cieplnego człowieka. No, człowiek jest maszyną cieplną. Jeśli idzie, to produkuje około stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu watów, mniej więcej tyle. W związku z tym tą ilość ciepła, która powstaje w, w, w organizmie ludzkim, trzeba w jakiś sposób z tego organizmu wyprowadzić, bo gdybyśmy tego nie zrobili, to człowiek by się zagotował w środku. Temperatura ciała by osiągnęła czterdzieści do czterdziestu pięciu stopni i wtedy białko by się, tak, białko by się rozłożyło i, i byłoby po wszystkim.
No tak, się ścina.
Więc bielizna musi tak, po pierwsze odprowadzić ciepło, po drugie odprowadzić pot. I to jest jej podstawowa funkcja. I też odprowadzić pot w takiej postaci, żeby się dało odprowadzić. Wiadomo, że nie odprowadza się wody, bo to jest skomplikowane bardzo, trzeba byłoby jakiś, nie wiem, system kapilar. Tylko odprowadza się parę wodną, albo też no, parę wodną w formie gazowej. Więc, więc to wszystko jest taka delikatna gra różnych e, równowag termodynamicznych, mówiąc językiem inżynieryjnym, ja jestem inżynierem, więc będę się takim posługiwał.
I, i, i właściwie wszyscy producenci e, bielizny no, no muszą sobie jakoś te funkcje podzielić, że jedna bielizna jest do tego, żeby odprowadzać wilgoć, druga jest, żeby odprowadzać ciepło, trzecia jest, żeby sprawiać wrażenie chłodu, bo nie zawsze człowiek funkcjonuje w temperaturach ujemnych, czasami funkcjonuje w temperaturach mocno dodatnich i chciałby mieć bieliznę taką, która nie będzie go jeszcze dodatkowo dogrzewała, więc, więc, więc jest to zagadnienie wielopłaszczyznowe. No i teraz, i teraz jak, jak dobrać taką bieliznę? No, po pierwsze tak, kilka warstw, to jest pierwsza rzecz, bo zawsze system wielowarstwowy jest, jest lepszy od systemu jednowarstwowego, bo można sobie wtedy te wszystkie różnice temperatur bardzo ładnie po, podzielić pomiędzy te poszczególne warstwy. A po drugie, no, jest możliwość pewnej elastyczności, dlatego ja zawsze, jeśli je, jestem w, w terenie, w którym jest trochę wilgoci, ale jednocześnie jest trochę wiatru i jest zimno, to zawsze mam pod spodem jakąś cienką bieliznę sztuczną, a na, a na wierzch na przykład na tą drugą, do tej drugiej warstwy stosuję jakąś wełnę, bo wełna, stara, stara dobra wełna, jak się popatrzy na to, co robią i robili przez, przez stulecia alpiniści, polarnicy, żeglarze pracujący w takich warunkach, no to oni jednak używali tych naturalnych tworzyw, jak, jak na przykład wełna. Więc to jest, więc stosuję czasami taką metodę, czasami stosuję dwie warstwy, jedną warstwę cienką bardzo plastiku, potem wełna, a na to jeszcze, jeszcze jedna pośrednia warstwa. Wszystko jest uzależnione od tego, jaka jest różnica temperatur między temperaturą ciała człowieka a temperaturą zewnętrzną i jaka jest różnica wilgotności między, temperatur, między powierzchnią ciała a, a mniej więcej tą warstwą, tym powietrzem, które człowieka otacza. Czyli im niższa temperatura, to tym, tym, tym więcej tych warstw odzieży i im większa wilgotność, to ta z kolei to ta bielizna musi mieć takie pory, kapilary, żeby ta, żeby ta para wodna się przedostawała przez nie, ale żeby nie wracała z powrotem. Proste?
Tak, bardzo proste. Znaczy ja tak próbowałem zgłębić temat przez ostatni tydzień, przygotowując się do naszej rozmowy, to ilość materiału, no najmocniej przepraszam, wybacz.
Tro, trochę krótko. <laughs> Nie, nie, ja bym...
<laughs> Ale naprawdę uwierz mi, że starałem się i naprawdę mnogość materiałów, z których powstają, powstaje bielizna Brubecka, to no, przyprawia o zawrót głowy. To są naprawdę kosmiczne technologie.
No tak. No tak, to prawda, to prawda.
I
Znaczy, <clears throat> o, o tyle e, ja się zainteresowałem w ogóle tą bielizną, bo ona po pierwsze jest robiona w systemie bezszwowym. To jest, to jest bardzo istotne, bo no nic tak bardzo nie wkurza człowieka jak jakaś nitka, która gdzieś tam pod pachą czy gdzieś uwiera. Nie mówiąc już o tym, że niektórzy producenci tak sprytnie wszywają te metki, które mówią, jak się, jak się nazywa ta bielizna i z czego jest zrobiona, że potem nie wiesz, No, jak, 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 jakie uczucie ciebie ogarnia, jeżeli, jeżeli jak cię to zaczyna tam s, obcierać, inne rzeczy robić.
tak. No, obcierać, tak, no to jest...
No to jest, więc to jest ta pierwsza rzecz, że jeżeli się z, zrobi, zrobi bieliznę tak, że ona jest jakby na, na, w kształcie dziana, w kształcie takiego walca, w związku z tym nie ma żadnego szwu, no to to jest ogromna zaleta. Po drugie, no to są przeważnie mieszanki wełny z, z tworzywami sztucznymi, czyli są jednocześnie elastyczne, jednocześnie są, są, są ciepłe. No i to, jest, to, są, to są podstawowe rzeczy. A trzecia rzecz to jest taka, że jednak e, każda bielizna wymaga tego, żeby ktoś je przetestował, nawet w sposób subiektywny, a, i powiedział, jakie są odczucia w niej po prostu. I to właśnie y, robią ludzie, którzy są związani na przykład z firmą Brubeck. To po prostu zwyczajnie testują, potem przywożą, przynoszą, mówią: proszę bardzo, popatrz, tutaj dziura, tam palec mi wlazł w coś i, i już została. W ten sposób tworzy się pewna, pewne sprzężenie zwrotne, które powoduje, że produkt się robi coraz to lepszy i coraz bardziej, e, coraz bardziej doskonały. No ale podstawowa rzecz jest taka, że, że jednak istotną, najistotniejszą rolę przy produkcji odzieży to pełnią e, e, oprócz projektantów i oprócz e, te, technologów samego, samego dziania, to przede wszystkim technolodzy materiałowi. Znaczy, jeśli tutaj jest dobry zespół ludzi, który potrafi taką, taki materiał znaleźć przede wszystkim, bo materiału to jest tak, tylko że trzeba go jeszcze znaleźć, potem go, prze, potem go jeszcze przetestować na, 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 w odpowiednich laboratoriach, a, a niektóre materiały testuje się no, rok, dwa, trzy, żeby, żeby znaleźć właściwą kompozycję, właściwy skład, no to, no to czapki z głów, no to, to, już, to już z tego zaczyna się już tworzyć, powiedzmy, jakaś definicja dobrego produktu albo tam doskonałego produktu. Też niby nic specjalnie odkrywczego, ale jednak, no jednak jeśli, jeśli się taką, jeśli się taką ścieżkę zastosuje, to ten produkt wychodzi naprawdę super.
No, tak właśnie ta ilość pracy, która jest wkładana i postęp technologiczny, można zaryzykować takie stwierdzenie, że daje nam możliwość pokonywania no do tej pory.
Nieznanych zupełnie barier, tak, granic.
Tak, więc właśnie, no i tak jakby tutaj dyskutowaliśmy wcześniej też o tym filmie, który miał miejsce, czy premiera filmu miała miejsce na Netflixie.
Tak.
Chodzi o Nimsa, o to zdobycie po prostu czternastu ośmiotysięczników w rekordowym tempie. Czy tak możemy zaryzykować, że tak jakby, no gdyby nie postęp technologiczny, to na pewno byłoby mu trudniej po prostu osiągnąć taki wynik?
No jasne, oczywiście to jest no, no, to pewien taki eufemizm trochę, jakby yy, rzecz, która, która nie wymaga yy, dowodów, natomiast no, bo, bo, bo postęp techniczny zawsze powoduje, no, zawsze pomaga przy, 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 przy biciu poszczególnych jakichś konkretnych rekordów. A w przypadku akurat tej osoby, o której mówimy, no to tu się nałożyło kilka czynników. Bez wątpienia to, że jest jednak człowiekiem obdarzonym pewnymi cechami, które występują w populacji raz na parę milionów, więc no akurat czapki z głów dla, na, dla dzielnego narodu, narodu nepalskiego, że akurat takiego, takiego przedstawiciela wydał na świat.
No tak, trafiło się. Nepalskiego.
Tak jak my się cieszyliśmy ileś tam lat temu, że, że, że mamy takiego przedstawiciela jak, jak Jerzy Kukuczka, prawda?
No tak.
Ja podejrzewam, że Jurek, Jurek w tym w, w, w dwa tysiące dwudziestym roku, gdyby, gdyby dostał to, co, to, to, co, to, co teraz mu nowoczesna technika odzieżowa, czy też technika w ogóle, jeśli chodzi o obuwie, o cały sprzęt, plus ta, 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 ta technologia, tak powiem, budowania bezpiecznych, bezpiecznego, bezpiecznych dróg, no to, to myślę, że no, stanąłby w szranki z, z Nimsem i, i mielibyśmy tam bardzo ciekawy pojedynek. <laughs> ale, ale bez wątpienia to jest człowiek wybitny bardzo, jeśli chodzi o, o taką właśnie sprawność. A, ale już tam abstrahując od jego sprawności, to ja myślę, że on po prostu wykorzystał wszystkie możliwe najnowsze zdobycze techniki, jakie były, bo, no bo to wszystko, co, co w tej chwili człowiek ma do przebywania na dużych wysokościach, bierze się z, z, z ogromnego postępu technologicznego, który, który też swoje korzenie ma w, na przykład w technice kosmicznej, kosmicznej, bo to
Kosmicznej, tak. No tak, pamiętamy Teflon, Kevlar, te wszystkie pod...
teflon, kevlar, no, e, wszystkie te technologie właśnie z, do, do, dogrzewania organizmu, a to, to wszystko zostało wymyślone na potrzeby programów kosmicznych, gdzie warunki są, no, powiedziałbym zgoła bardziej jeszcze e, e, surowe niż te, które występują w wysokich górach, więc, więc bez wątpienia Nims jest zbudowany z, z nadprzyrodzonej, że tak powiem, wręcz wytrzymałości, z doskonałej techniki i to, o czym, o czym często też mówię, że on do perfekcji wykorzystał wszystkie umiejętności jego, jego współpracowników, tych ludzi, którzy mu pomagali wchodzić na te, na te wysokie góry.
Trudniejsze zdecydowanie. Mhm.
Naprawdę tworzyli taki, taką świetnie pracującą maszynę i to było też, znaczy on, on w zasadzie to, tą, tą nagrodą za, za te swoje czternaście osiem tysięcy powinien się podzielić z tym samym teamem, który, którego de facto, że tak powiem, na te góry holował. Oczywiście sam, to, to, że mówię, że holował, to wcale nie deprecjonuje jego, jego wejść, tylko mówię, że po prostu ich udział w tym był jednak, jednak ogromny. Ja myślę, że, że, że te, Znaczy jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Otóż tak, ten wzrost technologiczny to jest taka trochę obosieczna broń. Znaczy z jednej strony przy takim Nimrsie, który, który jednak tą, to rzemiosło alpinistyczne posiada, który o górach wie bardzo dużo, to jemu ta, ten postęp technologiczny pomaga. Ale są też takie przypadki, kiedy ludzie posługują się postępem technologicznym w sposób, który jakiś jeden z, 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 z prześmiewców z okresu międzywojnia, czy to Boj Żeleński, czy, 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 czy Melchior Wańkowicz, e, powiedzieli, że, że niektórzy ludzie posługują się e, e, posługują się rozumem jak, jak latarnią, znaczy jak pijany latarnią, znaczy nie po to, żeby ich ten rozum oświecił, tylko po to, żeby się nie przewrócili. Znaczy generalnie chodzi o to, że <clears throat> że, że w momencie, kiedy, kiedy masz ogromną wiarę w postęp technologiczny, to często zapominasz, że do tego postępu technologicznego potrzebne są jeszcze umiejętności. I często, często się zastępuje te umiejętności postępem technologicznym. A postęp technologiczny pomaga tylko przeżyć, ale nie sam, nie, sam, sam jakby sam z, z, z siebie nie, nie chodzi, tak? Nie, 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 nie powoduje żadnego ruchu. On tylko pomaga się ruszać, a ruszać trzeba się umieć. Um, umieć trzeba ruszać. O, już mi się zaczyna język plątać, okej. Ale w każdym razie tak, na, na pytanie, krótko mówiąc, na pytanie, czy, czy jemu postęp pomógł, tak, bez wątpienia mu pomógł.
No tak konkludując, twoim zdaniem, gdzie jest granica w tym wszystkim? Bo takie
O, i to jest, i to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ odpowiedź na nie jest szalenie prosta. Nie ma żadnych granic.
nie ma granic.
Nie ma żadnych granic, dlatego że ludzie będą wymyślać coraz to bardziej doskonałe rzeczy. Nauczymy się, jeśli chodzi o w ogóle o naukę, to nauka też nie ma żadnych granic. W związku z tym wszystkie zjawiska, które my, nam się wydaje, że w tej chwili już je zupełnie poznaliśmy, to, to, to nie jest prawda. Nau, znaczy właściwie <clears throat> zjawisko jest wielowarstwowe. Jeżeli poznajemy pierwszą warstwę, to jeszcze jest drugie. Jeśli się pojawią lepsze narzędzia do poznania tego zjawiska, to poznamy tą drugą warstwę. Poznanie tej drugiej warstwy spowoduje powstanie instrumentów do badania tej, tej następnej. I, I tak za każdym razem będziemy wchodzić coraz głębiej, coraz głębiej, poprawiać te produkty, poprawiać, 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 aż w końcu dojdziemy do takiej sytuacji, że zbudujemy jednak już coś bardzo bliskie doskonałości.
I tak bez końca.
I wtedy na tej krzywej poprawiania tego produktu wyjdziemy na jakieś pewne plateau i to plateau będzie powodowało, że już te zmiany będą stosunkowo niewielkie, ale one będą w dalszym ciągu ogromne. W każdym razie no, roboty przed naukowcami, producentami, technologami, projektantami jest jeszcze co niemiara, więc spokojnie możemy do tej rozmowy wrócić za pięć lat.
No powiedzmy.
Możemy się umówić za pięć lat, ale szybciej <laughs> o innych tematach, o których nie chcieliśmy dzisiaj wspomnieć.
Ale możemy szybciej też. Tak, tak. Tak jest, tak jest.
Piotrze, bardzo ci dziękuję.
To ja dziękuję bardzo.
Dobrego dnia w Krakowie i do usłyszenia i zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Będzie dobry.
Dzięki.
<laughs> Dzięki, na razie.
Na razie. Dzięki.